Cześć, tu Cysiowelove. Dzisiaj znowu będziemy nagrywać grę. To znaczy grę, ale obby będziemy znowu nagrywać.
Tak, cześć!
No, co ma.
Jak widzicie, Marcelinka niedawno przyszła ze szkoły. Jest trochę zmęczona. I stwierdziłyśmy, że dzisiaj wtedy nagramy grę, bo ma taki dzień, żeby trochę pograć.
Tak.
Chciałam wam pokazać, jakie sobie stworzyła kolczyki. Pokaż, jakie masz kolczyki.
I przykleiłam je na klej.
Tak, wpadli na taki pomysł dzisiaj, że sobie robili dziewczynki kolczyki. I takie ma kolczyki. To my się bierzemy dzisiaj za grę.
Jeszcze miałam naszyjnik, ale musiałam go ciachnąć.
No tak, bo niewygodnie jak się tak siedzi, nie? To my się przełączamy i wchodzimy dzisiaj na grę. Dzisiaj będzie trochę inaczej, bo dzisiaj będzie gra z Marcyni konta. Tak?
Z mojego konta, bo zawsze było z mamy konta, a teraz będzie z mojego, więc będzie troszkę inaczej.
Tak. <laughs> Bierzemy się do grania.
Zobaczycie, co dla was przygotowałam. Jakie obi.
Dokładnie. <laughs> To zaczynamy.
Już jesteśmy na moim profilu i tak się nazywam. Tu u góry macie nazwę, jak się nazywam, więc możecie mnie dodać do znajomych, ale wam pokażę, jak się przebrałam. Tak się przebrałam. Więc będziemy wchodzić w super zabawny obby 200 etapów. Zaczynamy.
To czekaj, ja do ciebie dołączę zaraz. Weszłaś?
Tak, weszłam.
Dobra, to ja do ciebie zaraz dołączę. Muszę tylko teraz znaleźć, gdzie ty tutaj jesteś.
<laughs> Mama musi pojechać na samą górę.
Jestem.
O, to jest mama. Mama tak się przebrała.
Cześć!
Dobra, pa!
<laughs> Czyli tu zaczynamy, tak?
Tak.
Dobra. A co ty się tak uwiesiłaś?
Gdzie wyszłam?
Myślałam, że się uwiesiłaś.
<laughs> Ty dopiero tam, ja już to przeszłam, wiecie widzowie. No tak, przecież... Ej, no, gdzie mi... No. Ojeju, mama się zbliża.
Gonię ciebie.
O nie, spadłam.
Cześć.
O Jezu. Nika. Ty
Chyba... O, cześć. <laughs> Cześć.
spadniesz?
Teraz się postaram.
O, chyba ciebie nie ma.
<laughs> Widzieliście, jakie to było fajne?
To wcale nie jest takie łatwe.
He, ty tu nie skoczyłaś, więc ja będę szybciej.
Skoczyłam. Jestem za tobą.
Tak, ale ja będę szybciej.
Myślę, że pokażemy widzom do jakiegoś może maksymalnie 50. etapu.
Okej, tylko wiecie co? Tu jest to coś. O, możemy to przesunąć.
A co ty tu robisz na dole?
<laughs> Co ty? Ej, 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 ej. <laughs> Widzieliście? Ej.
Chyba spadłaś.
No, to wieża mnie nie lubi. Ej, no poczekasz?
A to wcale widocznie nie jest takie proste.
To wieża mnie nie lubi. Wiecie? Mama tam chyba czeka. Tak.
Stoję tutaj. A w sumie powinnam iść.
Ej, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Aha, teraz w tą stronę to jest.
To narka! Bo ja wiem, jak to przejść.
Jak to przejść? O co teraz? O, jestem.
Ty też to przeszłaś?
Tak. A ja tutaj idę dołem.
A, bo ja już... Patrzcie, to wygląda jak taki oskrzela, nie? <laughs>
Ej, chyba ja źle poszłam, bo ja idę dołem. To nie tak miało być.
Zobaczcie, jesteśmy już tutaj. Z moim jednorożcem. Już mamy taki etap. A tam jest moment. O, gdzieś tam. O, tam u góry. Jest moment, gdzie zaczynałam. Z moją mamką. A moja mama gdzieś tam utknęła.
No bo ja tutaj pospadałam i tam źle weszłam.
Ej no! Oj, mamka, mamka. Wiecie co, ta gra jest fajna.
Ale jest trudne to obby.
Potem zobaczysz, jaki będzie. Dobra. O, jak? Kiedy? No, poczekaj.
Który masz etap?
No ten co ty?
A to co ty tu robisz? Ja myślałam, że jesteś przede mną.
No, gdzie mnie spychasz?
<laughs> Ja myślałam, że jesteś przede mną. To czekam za tobą.
No znowu mnie by spychnęło, wiecie? No!
No, co ty robisz?
No spadłam!
<laughs> Ale wybrałaś to obby?
Wiem, wybrałam piękne.
No trudne.
No patrzcie, to jest... to... No widzowie myślą, że to jest łatwe, bo to jest łatwe, no wiecie widzowie?
Nie, no właśnie to jest trudne. A jak to się nazywa?
Mega szalony OBB 200.
No to jest szalone.
Mhm, dobra, jedziesz?
Ja już przejechałam to.
Serio?
Tak. Ja tutaj stoję z tyłu i czekam za tobą.
Ale już to przeszłam.
Aha, ty idziesz dalej. Aha, a co tutaj teraz jest za trasa szybkiego ruchu?
<laughs>
Co to ma być?
Zaraz też sobie poszalejemy, wiecie?
A kiedy ty tam to przeszłaś?
No, jak ty gadałaś? I się zatrzymałaś i na mnie czekałaś.
Tak?
Patrzcie. Jeju, ten jest bardzo trudny, wiecie? Jeju! O, jestem.
To chyba nie jest takie łatwe.
Jest łatwiutkie.
Co to było?
To jest prędkość!
O nie, mi w to nie wychodzi w ogóle. No kurczę, ja z każdego spadam.
Fajnie, że teraz mnie widzicie, nie?
Ty to przeszłaś?
Tak, za pierwszym razem.
Naprawdę?
Naprawdę? No nie za pierwszym, no ale nie. Widzowie, to przyszło mnie. Nie miałam tyle prób.
Ja tego nie jestem w stanie przejść. Nie wiem, jak ty to przeszłaś, ale ja tego nie mogę przejść.
To jest proste. Mamka, mamcia.
No widzicie?
Przecież oni cię nie widzą.
Myślałam, że ty pokażesz, że ja ciągle tutaj spadam.
A wiesz, jak tak tu przeszłam te?
Przeszłaś je?
Tak? Zobaczcie, widzowie, tam jest mama. Skoczyłaś na trzeci?
No, próbuję się dostać tam do ciebie.
O nie! Tu są takie jakby miski. Będą na tym przed tobą. Ale ja już mam, nie wiem, który.
Na dole piszę, który jest poziom.
24.
No nie, ja tutaj z każdego spadam.
A wiecie, że ja zawsze jak jest 24, to ja mówię Wigilia? Nie, mama?
Tak.
Patrzcie, my już jesteśmy na śrubkach. Kręcących.
Czemu jak zawsze nagrywam z tobą, to mi tyle razy wszystko spadnie?
Tam jest mamacia. A ja tą...
I gdzie tutaj mam iść teraz do góry, tak?
Tak. O nie, ja tego nie lubię. Czekam na mamcię. O.
Tu musisz iść pomału. Ej! Co to było? Co to było? To jest nie fair.
O nie.
To coś takiego właśnie jest.
No nie!
No nie, ja teraz dam radę.
O, mi się udało!
My tylko z widzami musimy się skupić. Odcinek z katastrofy, to mama tam nie mogła, a teraz ja nie mogę.
Teraz przejdź. Jest, w końcu ci się udało, możemy nagrywać dalej. <gasps> Na chwilę ci się udało.
<laughs>
Tu musisz iść tak tym środkiem, no.
Właśnie idę. Bim, bim, bim. I widzowie, to są chmurki.
Albo skały.
Chmurki wygląda mi. A to jest dziwne. Dziwne to jest. O, kredka. Kredka.
Po kredkach, po gumkach, tak szkolnie.
No, a ja idę w tym roku do pierwszej klasy. Nie, mama?
Tak. Możesz pożyczyć od nich kredki.
Mama! Nie wyjmę z gry przecież kredek, nie?
Nie da się, szkoda, nie?
A wzięłam 33 z widzami. A ty który masz?
33. Przecież idę za tobą.
30. Ja mam 34.
O, cześć znowu.
O Jezu, Jezu, jestem.
Ale to jest takie trudne. O, tutaj teraz coś... Tobie też tak szybko idzie?
No. Bo to jest szybkość. O, tego nie lubię.
Ja tego też nie lubię do skakania.
To są nie dość, że trójkąty, to jeszcze są te
Tego to nie...
lasery.
Tak, tego nie idzie dotknąć, no. O.
To przez ciebie?
Nie, ja tam tylko stałam.
Przez ciebie, bo ty mnie popchnęłaś.
No coś ty, widzowie widzieli. Ja cię nie popchnęłam.
Ale widzieliście, widzowie, ona mnie popchnęła.
Nie.
Tak. Tak było, mama.
Tak nie było. Ona kłamie.
Nie.
Przeszłaś?
Tak?
A, no to czemu ja tutaj stoję i za tobą Już nie stoję.
<laughs> Dlaczego?
O nie. Następnym razem ja wybieram grę.
Nie.
Ty jak wybierzesz grę, to zawsze jest ona jakaś trudna.
Zobaczcie widzowie, my już mamy 41.
A wy w jaką widzowie lubicie grać grę?
Na Robloxie to...
Albo co byście chcieli zobaczyć?
No właśnie, ale coś z Robloxa. Dobrze? Coś na Robloxie, dobrze widzowie, bo ja teraz mam... Spadaj reklamą. Ja teraz mam fazę właśnie na tego Robloxa. I no... Hej!
No ej, no teraz ty mnie popchałaś.
<laughs> Teraz widzowie, widzieliście, jej nie pchnęłam. Ja cię nie pchnęłam. Widzowie też tak twierdzą. Nie widzowie? Mhm. No, słyszysz?
Oszukujesz.
Widzowie powiedzieli. Mhm. Słyszałaś?
Oszukujesz.
Nie. Ja cię nie popchnęłam. Zobaczcie widzowie. My już jesteśmy tu, a mama tam. Tam gdzieś. O, tam jest. O nie! Nie, ja tu nie weszłam.
Hi, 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 pa.
Ale jestem
A co tutaj? Ej, no popychasz mnie.
Nie popycham.
I co teraz tutaj mam zrobić, jak to spada na dół? O nie, znowuż takie trudne to jest.
Ja to przeszłam.
Czyli z tej trzeba na tamtą skoczyć, czy co? O co tu chodzi?
Nie, musisz...
Aha, tutaj na górę.
No.
Tu na górę.
Patrzcie, widzowie, tu są takie falki. Ej, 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 ej.
A jak ty tutaj to przeszłaś?
Normalnie.
Aha.
Która?
Nie, nie, już dobra, już idę. Nadciągam.
A wiesz, że już mam 51.
A ja tam zaraz do ciebie dojdę.
Nie, chyba, bo ja mam już. Widzowie, ale się Aha! Widzowie, tu tego nie można dotknąć.
A jak tutaj to przeszłaś?
Co?
No nie, ja znowuż na czymś utykam tutaj co chwilę.
A ja cię widzę.
Jak nie tak, to tak. O.
Jak ten, to można tam iść tym ciemnym.
Dzięki.
<laughs> Żartowałam specjalnie, żeby... Gdzie jestem? To u mnie zabrzmiał taki dźwięk, mama. Dziwny. Ja z tym zawsze...
Dobrze, że ci tablet nie wybuchł.
O. Dobra, teraz płyniemy kłodą.
Jaką kłodą?
No nie kłodą, ale takim...
To gdzie ty jesteś?
Ja mam 56. O nie.
I ty go przeszłaś?
Który?
Tutaj?
Ty takie dziwne...
Tak.
Tak. I tu jest łódka, tu się bierze łódź. Nie!
No chyba mnie zwinęłaś. <laughs> Czemu? Nara.
Ej, ja z tobą!
Gdzie na moją tratwę?
<laughs> Tu jeszcze jedna płynie. Kogo ona jest? To jest moja stara.
To jest ta twoja stara.
<laughs> No wiem.
Nie wzięłaś tej swojej.
Uwaga!
To tak powinno być? <gasps> Ej, hop, hop, hop.
Ej! <laughs> O nie! Ja jak zwykle!
<laughs> Co ci się wydarzyło? Utknęłaś?
Tak!
I co teraz?
Widzowie, chyba muszę wyjść i wejść.
No to chyba musisz wyjść i wejść. Zaraz do was wrócimy.
No to ja już doszłam.
Tak, udało się, bo tutaj się okazuje, że jak się przerwie i wyjdzie, to trzeba iść wszystko od początku, nie?
No.
Więc ja tutaj czekałam za Marcysią, aż Marcysia z powrotem nadgoniła do tego poziomu. Jeszcze przejdziemy kawałek.
<laughs> Już ruszyła.
O, rety. Ej, ja tam nie mogę doskoczyć.
Ja tu mogę. Ja tu przyszłam.
<laughs> Ja nie, jak zwykle.
<laughs> Tam jest mamcia, o tam. Hop.
No nie. W końcu mi się udało.
Zobaczcie, wiecie co? O, patrzcie, to jest tak. Ja zawsze tam się... Ojeju! Ja zawsze przy jednym się klinowałam, na serio. Zawsze jak gram w Tobbi.
Przy którym?
No przy tej łodzi.
Mhm.
A wiecie, że ja mam 61? <laughs>
Gramy do poziomu 70.
No.
Jak będziecie chcieli zobaczyć, jak wygląda reszta,
Reszta do 200.
tak, to dajcie znać w komentarzu po filmie.
Mhm. Tak. Jak będą komentarze odblokowane.
Nie, komentarz nam nie odblokujemy, mamy kanał dla dzieci w poście, tam gdzie są zawsze komentarze.
Dzięki.
Sorry.
Nie wybaczę ci. Nie no, wybaczę.
63.
A wiesz, ja też mam 63, mam 64.
No tak. O, znowu się wepchałaś i ja spadłam. Jak ty idziesz koło mnie, to ja zawsze spadam.
Wiecie co, jak ja sobie z mamą grałam, nie? No to mama, jak ja przyszłam koło mamy, nie? Jak tak usiadłam sobie koło mamy, to nagle ona spadła.
Tak, zawsze tak było.
Ja jej przynoszę pecha. Ciekawe, dlaczego jej córka akurat jej przynosi pecha.
<laughs>
No ciekawe dlaczego. No, zmykaj mi stąd. Oj, patrzcie, jakie ładne skakanie po rubinach. Masz skakanie po rubinach?
Tak, albo jakieś kolorowe diamenty.
To są rubiny. Bo rubiny są kolorowe. Chyba.
Tak?
Chyba. Patrzcie, ja jestem na nożu. To jest groszek. Widzicie groch i kanapka?
O, ja ciągle spadam.
My ciebie nie widzimy, bo my mamy 68. 69. Bym prawie wygrała.
Hop. I teraz idziemy ostatni etap.
Przeszłam!
Przeszłaś? To czekaj za mną, ja tam zaraz dojdę.
A możemy do 80?
Nie, kochanie.
I tak spadła.
Tu się z wami pożegnamy.
Pa!
Zostawcie.
Łapkę w górę, lajka i subskrypcję, jeśli chcecie zobaczyć następną część tego odcinka.
Tak. Dajcie znać, czy wam się podoba takie obby. Pożegnaj się, poskarż tam trochę widzom.
Pa!
Pa! Do zobaczenia!
W następnym odcinku!